Jest pani też jedną z tych artystek, które nie boją się na przykład zabrać głosu w ważnych społecznych tematach. Broni pani na przykład praw zwierząt. Zaangażowała się już wielokrotnie w różne akcje ekologiczne, wspiera pani Fundację DIOS. Proszę mi powiedzieć, czy dla pani, jako artystki, jako osoby znanej, to jest po prostu misja?
Ja nie traktuję tego w kategoriach jakiegoś mojego obowiązku. To są rzeczy tak dla mnie naturalne. Ja kocham zwierzęta, walczę o wolność dla kobiet, bo mam córkę i chciałabym, żeby żyła w wolnym kraju, jako wolna kobieta, która może decydować o samej sobie. To są dla mnie po prostu rzeczy tak ważne. W takich sprawach po prostu zabieram głos. Nie robię tego na siłę i nie głoszę żadnej misji. Po prostu idę za głosem serca.
A właśnie jeśli chodzi o te sprawy takie zwierzęce i tak dalej, to niech mi pani powie, jak w internecie pojawiają się różne takie sytuacje bestialskie, że a to właśnie znęcano się nad psami, a to ktoś na przykład wrzucił kota do jakiegoś kwasu i tak dalej. Jak pani na to reaguje?
Wiesz, to są takie momenty, kiedy brakuje słów. Bardzo często rozmawiam o tym z moją córką, żeby uświadamiać jej, jak ważna jest empatia i miłość do zwierząt. Wspieram organizację DIOS, jak tylko mogę. Mówię o tym, kiedy tylko mogę. I mam nadzieję, że to będzie się zmieniać. Jest to uderzające, że w XXI wieku, w środku Europy potrzebujemy takich organizacji jak DIOS, bo no, ludzie powinni już być na tyle świadomi, żeby wiedzieć, że istota żywa jest istotą czującą i potrzebującą miłości, tak jak każdy z nas. Więc to jest bulwersujące i czuję wtedy taką ogromną bezradność. Bardzo często płaczę, a potem po prostu biorę się do działania. No, myślę, że tyle, ile mogę zrobić, tyle robię, a jak będę mogła zrobić więcej, to zrobię.
A co pani myśli o wiązaniu psów do budy na łańcuchu?
No to już powinny być minione czasy. To jest strasznie smutne, że nadal się z tym zderzamy, że to są realia, no szczególnie no niestety w małych miejscowościach, na wsiach w Polsce bardzo często to się jeszcze zdarza. Wiesz, to są tak trudne tematy, no nie da się tego zawrzeć tutaj w jednym zdaniu. Mam nadzieję, że to, że coraz częściej się mówi, coraz głośniej się o tym mówi, będzie po prostu ludzi uświadamiało, ale myślę, że jeszcze długa droga niestety przed nami.